Tutaj sprawdza się niskie rusztowanie na kółkach. Tam się wychyli człowiek na dwadzieścia centymetrów w lewo, dwadzieścia w prawo, jakoś to idzie. To też nie jest rozwiązanie do dużych ciężarów, to jest rozwiązanie do mniejszych prac, szybkich prac. Hej, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj odcinek z serii tych, które nie są takie oczywiste, a każdemu się przydadzą. Pogadamy o sprzęcie, który jest potrzebny, żeby się dostać we wszystkie miejsca przy robieniu elewacji, ze wszystkich innych prac. Oczywiście będzie potrzebne rusztowanie, będzie potrzebna drabina, ale nie wszystko z tego da się w oczywisty sposób zrobić. Rusztowanie warszawskie już Wam pokazywałem. Szeroki odcinek z, z kosztów, z elementów. No ja tego trochę mam. dwadzieścia sześć bodajże ramek. Maksymalna wysokość tam to jest chyba siedem przecinek sześć metra, na które trzeba się dostać i to jeszcze spokojnie da się ogarnąć z takiego rusztowania. Jak widzicie, jedno jest na kółkach, żeby można było je przesuwać, to niższe, drugie jest na stopach, postawione na dłużej, jest bardziej stabilne po prostu. Zresztą czegoś takiego i takie dałoby się przesunąć, nie na takim podłożu. No i potrzebna będzie też drabina. Drabina, którą bardzo żałuję, że dokupiłem później. No jedną miałem, niższą, ale, ale taki sprzęt jak tutaj jest po prostu niezbędny. Potrójna na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście stopni. Ona pozwala spokojnie wejść tak na sześć metrów, sześć i pół. Tylko też pamiętajcie, że im wyżej, tym to jest mniej stabilne, już nie będziecie w stanie spokojnie wnieść jakiegoś wiaderka, no bo trzeba się trzymać oburącz. No i tak, po pierwsze, przegadamy temat, jak robić taką ścianę. Ona ma jakieś trzy i pół metra. Do tego, jak robić takie ściany, jak tu, czy tam przed chwilą, gdzie u góry jest siedem przecinek sześć.
Każde rozwiązanie wymaga innych, każdy problem wymaga innych rozwiązań. No i też jak to zrobić, kiedy macie tylko właśnie to warszawskie, niesystemowe, a macie zrobić taką ścianę, która ma jakieś siedem i pół metra. No więc tak. Te niskie ścianki na trzy cztery metry, do dwóch metrów spokojnie można robić z ręki, resztę teoretycznie z drabiny, tylko pojawia się problem, jak położyć drabinę na styropianie, o czym będzie zaraz. Tutaj sprawdza się niskie rusztowanie warszawskie ustawione na kółkach. Jeśli to ma tam ze trzy cztery przęsła, to można to spokojnie przesuwać. Rusztowanie warszawskie ma jeden przecinek sześć metra na szerokość, w związku z czym około dwóch metrów przy ścianie można obsłużyć, no bo tam się wychyli człowiek na dwadzieścia centymetrów w lewo, dwadzieścia w prawo, jakoś to idzie. Teoretycznie nie jest potrzebne rusztowanie przy takich ściankach, można to zrobić z drabiny, tylko jest to karkołomne, no bo z drabiny też macie wychył w jedną, w drugą stronę, powiedzmy na pół metra i pozwala to powiedzmy przy, przy, przykręcać takie płaty styropianu, jeśli ktoś nie ma lęku wysokości i, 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 i dobrze się trzyma na, na szczebelkach drabiny, nie chyboczy mu się to w każdą stronę. No, tylko pytanie, jak to zrobić, żeby drabinę postawić tak, żeby nie uszkodzić styropianu. I teraz Wam to pokażę. Drabina jest ustawiona. No nie rozsuwałem na całość, bo tu nie, nie chodzi, żeby Wam pokazać możliwości drabiny, tylko o rozwiązanie, jakie można zrobić przy każdej takiej modułowej. Bierzecie sobie styropian. Może nie jakiś naj, e, najbardziej miękki. To jest chyba E P S pięćdziesiąt, no jakiś elewacyjny. Montujecie sobie to w jakiś sposób, to już jest nieistotne. Dzięki temu drabina nie opiera się punktowo, tylko na większej płaszczyźnie nie uszkadza styropianu. Tym bardziej jak już będzie siatka na tym styropianie, no to tym bardziej nie będzie tego uszkadzać. A to pozwala Wam robić naprawdę bardzo dużo, całą taką elewację ze styropianu. Na tych wszystkich częściach zrobiłem bez rusztowania. Rusztowanie było mi potrzebne dopiero przy tych ściankach szczytowych. Świetny patent.
No jednak rozkładanie rusztowania trwa, przesuwanie go jest bardzo problematyczne. A taką drabinkę po prostu cyk i przesuwamy. Dobra, to tyle jeśli chodzi o zrobienie ścianek na trzy cztery metry. No tym też teoretycznie dojdziecie do zrobienia parapetu w takim oknie. Ona jest na jakieś cztery i pół metra od ziemi, no może troszkę wyżej, bo tutaj jest, nie ma, nie ma jeszcze naniesionej ziemi. Rzecz jasna, takie rzeczy jak podkładki pod nogi, jeśli teren jest nierówny, żeby to ustabilizować, jak najbardziej jest przydatne. No dobra, to teraz jak sobie rozplanować i czego potrzeba do zrobienia tych najgorszych szczytów. Tu macie rozwiązanie na tą największą wysokość. Tam na, na tych ostatnich deskach, stojąc już na palcach, da się dojść do samej góry. Pamiętajcie, że rozłożenie rusztowania trwa, jest problematyczne, poziomowanie, przenoszenie tych ramek. Więc ile się da, trzeba zrobić za jednym zamachem. E, zwłaszcza, że tych ramek też nie będziecie mieli, mieli stu pięćdziesięciu, tylko ograniczoną ilość. Dlatego siatka do samej góry, wczoraj położony klej. Dzisiaj od razu pójdzie druga warstwa. E, I zaczynamy rozbierać to, to rusztowanie po to, żeby zrobić te brakujące fragmenty. No ta drabina jest rozsunięta teraz na maks, da się nią wchodzić na, na samą górę. Nie mówię, że jakoś super komfortowo, no ale to też nie będziecie spędzać tam nie wiadomo ile czasu, to jest tam szczyt. Mm. No, to jeśli o to chodzi. Eee, teraz kwestia, co z całą tą resztą, bo no, rozwiązanie systemowe polega na tym, że macie porozkładane po całej długości wąskie rusztowanie do samej góry, połapane do ścian, możecie sobie chodzić i robić te dziesiątki metrów. No tutaj jest problem, więc jak tylko będzie rozebrane to całe rusztowanie, góra, nie wiem, tak o raz, dwa, trzy, cztery, no cztery przęsła. Ta wieża będzie przesunięta w prawo, ta będzie przesunięta w lewo, znaczy może już nie tutaj, bo tu jest już zrobiona, ale na przykład z tej drugiej strony Tu, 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 tu. Jeszcze nie, nie ugryzionej strony na tę samą wysokość. Mówię, około dwóch metrów jest dostępności z tej wieży, więc jedno rusztowanie będzie ustawione stąd dotąd, drugie stamtąd do tamtąd i pomiędzy jednym a drugim będzie rozłożone kilka desek, po których będzie można robić cały ten środek, sorry, <laughs> cały ten środek. Wyżej i wyżej, aż dojdziemy do, do okna i potem trzeba już będzie e, te wieżyczki dawać węziej, aż skończy się na jednej, która będzie do samej góry, żeby znów zrobić ten szczyt problematyczny. No i tak to się powoli, powoli robi. No, rusztowanie warszawskie jest zdecydowanie tańsze. E, myślę, że taniej Wam wyjdzie kupić sobie całe to rusztowanie, niż wynająć na kilka tygodni e, systemowe. A zostaniecie z tym rusztowaniem, będzie jeszcze potrzebne, będzie potrzebne do robienia podbitki, ociepleń, jakichś tam remontów i innych w przyszłości. Kurde, ale, ale skwarzy. Uff, słoneczko. Jeszcze jedna sprawa. E, wprawdzie no B H P i tak dalej, ale jednak trzeba czasem zrobić rzeczy na szybko, e, bez całych uprzęży i innych, innych pomysłów. Jeśli potrzebujecie zrobić coś małego <clears throat> u góry, nie potrzebujecie całego rusztowania, to wystarczy rozłożyć sobie e, jedną wieżyczkę albo dwie pomiędzy, no tak, nie wiem, na jakieś półtora metra, pomiędzy dać deski, na to jakąś płytę O S B, żeby zrobiła się taka, taka, taki mały stopień. Na to można dać drabinę opartą o ścianę i sobie ją przesuwać, tam nie wiem, metr w jedną, metr w drugą stronę. Z tego da się zrobić na przykład właśnie taki parapet, czy, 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 czy resztę tych glifów. Chyba tak cały styropian tutaj przykręciłem. Nie chciałem się rozkładać całego rusztowania, więc zrobiłem tutaj dwie wieżyczki, postawiłem tam tą drabinę i dało się to zrobić. To też nie jest rozwiązanie do dużych ciężarów. To jest rozwiązanie do mniejszych prac, szybkich prac, gdzie nie opłaca się rozkładać całego rusztowania, gdzie macie rusztowanie, macie drabinę, rozkładacie tylko część, wykorzystujecie to, co jest, żeby to szybko po prostu pchnąć do przodu. Ja się zabieram za robienie drugiej warstwy kleju z tej, z tej drugiej strony. Takie jest zadanie na dziś. Potrzebuję po prostu przejść już do, do dalszych etapów, żeby to szło.
Jak będzie jakoś niżej, gdzie będę mógł to pokazywać z ręki, nie, nie bojąc się ani o telefon, ani o życie, to, to nagram po prostu drugi odcinek, ten obiecany z drugiej warstwy kleju. A póki co zapraszam Was do obejrzenia innych odcinków, subskrybowania kanału i bycia z wujkiem Jackiem na bieżąco. Miłego dnia. Cześć!